Tak, wiem, co powiecie. To powiecie. E, niestety to nie jest clickbait, zapowiada się nam tutaj odcinek pełen żałoby, ale miejmy nadzieję też szczęścia. Tak, ścinam dredy. Ta decyzja siedziała w mojej głowie już od ponad roku, ale chyba dopiero teraz wreszcie do niej dojrzałem. Po liczbie pozytywnych komentarzy, jakie dostaję od was pod moimi filmami na temat moich dreadów, jestem pewien, że część z was teraz krzyczy: nie, nie rób tego! Ale za to ludzie, którzy zazwyczaj piszą komentarze w stylu zetnij te kudły, pajacu, będą teraz szczęśliwi. Okej, pozwólcie, że się trochę usprawiedliwię i na szybko wyjaśnię, dlaczego ścinam dredy. A więc, po pierwsze, dredy to cholernie niepraktyczna i uciążliwa fryzura. Tutaj mały przykład tego, co się z nimi dzieje, jak próbuję surfować w oceanie. A tak to mniej więcej wygląda, jak próbuję spać. A tutaj kilka innych sytuacji, które też dosyć często mi się zdarzają. Od jakiegoś roku nie robiłem żadnych poprawek, nic nie dorabiałem, po prostu zapuszczałem moje włosy przez rok. Pewnie zauważyliście, że od zeszłego roku zacząłem nosić te bandany, a to dlatego, że bez nich moja fryzura wygląda mniej więcej tak. Moje włosy są dosłownie wszędzie <laughs> i nie da się ich opanować za nic. Jak widzicie, to są po prostu już zwykłe włosy wyłażące z moich dreadów, które mi uros-, urosły przez ten rok. Wszystko się tutaj rozwala. Pff. I po prostu ten ogrom tych moich włosów i ten ciężar przyczepiony do mojej głowy, po prostu to jest taka wielka objętość, tyle tego wszystkiego jest na mojej głowie.
Że no jest to trochę męczące. Wreszcie ostatni powód, dlaczego się na to zdecydowałem, to po prostu chęć zmiany. Jestem człowiekiem, który uwielbia zmiany i nie znosi monotonności. Gdybym nie lubił zmian, to pewnie nigdy nie pojechałbym na wymianę do Oklahomy, a później nie przeprowadziłbym się do Los Angeles. Więc sześć lat w tej samej fryzurze to zdecydowanie za dużo. Ach, dobra, a więc chyba przyszedł czas na to, żeby ruszyć do fryzjera. Okej, a więc to jest ten dzień. E, czy się stresuję? Owszem, chociaż jestem dosyć słaby w pokazywaniu emocji, więc może pewnie nie widać, ale za chwilę wchodzę i ścinam dredy.
No, not you! No, what are you doing?
Yeah, I'm sorry. <laughs> I had them for six years and I, I just want to get rid of them, finally, yeah.
Okay, okay, okay.
<laughs> All right.
I don't even know what I'm gonna do. It's like part of your identity.
Yeah, you won't recognize me next time. <laughs>
I probably won't.
Yeah.
<laughs>
At twelve, uh, it's P I O T R. Yeah, I'm cutting off my dreads.
Just take a seat and she'll call you right up.
Sure.
Do I film you waiting?
No.
Okay.
<laughs> All right. <laughs>
Okay, so I see you have a lot that isn't dreaded.
Yes, I was growing them for a year now. I haven't been doing anything with them.
Yeah. Yeah.
So my idea was, basically I want to keep as much of my normal hair as possible, right?
Yeah.
So my idea was to cut them, I don't know, around like here and then try to un- untangle them.
Yeah. And then, yeah.
Is it possible, you think?
Yeah.
Okay. Have you ever done this before? <laughs> All right, that's great.
I haven't, I've taken dreads out before.
Uh-huh. If we can save enough hair, then something around this.
That's what I was thinking.
Okay.
Yeah.
Yeah. <laughs>
All right, look at the camera.
Last time you see my dreads on my head.
All right, let me look at them.
In case you want to measure them.
Oh, this is so sad.
I know.
Then why are you doing it?
Oh my god.
<laughs> No, I mean, it's not sad for me.
I know why he's doing it.
I'm so tired of them already.
Yeah.
Really. Six years of having them.
Yeah.
Yeah.
All right.
Oh my god, oh my god. No. Oh.
Oh my god.
The first one's the hardest.
Yeah. My head is already so much lighter.
Really?
It's amazing, yeah.
Especially with the weight that dreads have. Oh my gosh, yeah.
Oh yeah.
Oh my god. Okay, now you look like Tarzan or Mowgli or something.
Oh yeah, Tarzan.
<laughs>
A więc tak to wygląda po tym, jak e, rozprostowaliśmy wszystkie moje dredy. Ale raczej rozczesaliśmy je. Oczywiście moje włosy teraz mają niesamowitą objętość, bo są strasznie pokręcone, bo po dreadach one to, to nie są proste włosy na pewno. Więc teraz je umyjemy, spróbujemy wyprostować i dopiero później e, pani fryzjerka zrobi mi jakąś normalną fryzurę tutaj. Okej, już jestem po, ale jeszcze trochę was pomęczę. A więc na początek zobaczmy sobie, jak na moje nowe włosy zareagowali moi znajomi. Idę właśnie do mieszkania Gareta, zaraz zobaczymy jego reakcję. Hello! <laughs> Oh, I have to get this reactions.
No! You're so changed.
You know, I don't know what I guessed for like a haircut for you, <laughs> but
Yes!
Yeah.
it looks good.
<laughs> Great.
It's like a Polish
No, this looks like a
Uh.
James Bond.
yes. <laughs> This is like, oh, you're so different from before.
A teraz idę do mojej szkoły.
That's what I do with my Robloxes.
Hello.
Hello.
Oh wow!
<laughs>
Peter! And he's shooting our reaction to that.
Oh yeah.
Oh my god! I did not recognize this person.
<laughs>
We got our stuff.
Hi, Sonora. <laughs>
Oh my god, you look completely different!
I know.
Peter, you look great!
<laughs> Thank you.
I love it. I love it.
Zanim pokażę wam, jak wyglądam, stwierdziłem, że muszę się w jakiś sposób pożegnać z moimi dreadami. Wiecie dobrze, jak bardzo lubię wyciągać moje stare ujęcia, więc postanowiłem zrobić to znowu i zebrać do kupy wszystkie najlepsze momenty z moimi dreadami. A więc oto moje pożegnanie dla dreadów.
And now my memory slowly coming back. Cracks a smile upon my face, but then it all turns black. Something about tonight, and how it's gonna be your last. And now my mind is a mess, my heart is pounding fast. Oh, I wish that you could stay. I don't care about the other one, I don't care about what you've done. Oh, I wish That you could stay. I don't know how it's gonna be, but it's gonna be you and me. From the look in your eyes, you need to get away. But I'll make you promise me that you'll come back someday. So let's make the most of it. I remember what you said. Up in the Ferris wheel, or kissing in the shades. Oh, I wish that you could stay. I don't care about the other ones. I don't care about what you've done. Oh, I wish that you could stay. I don't know how it's gonna be, but it's gonna be you and me.
Ach, no i dobra, a więc ten rozdział w moim życiu uważam za zamknięty. A teraz przyszedł czas, żeby przywitać się z nowym Piotrem. Dzień dobry. Tak wiem, to jest trochę dziwne uczucie patrzeć na mnie bez dreadów, ale wydaje mi się, że dosyć szybko się do tego przyzwyczaicie. Czy jestem zadowolony z tej decyzji? Jak najbardziej tak. Matko, czuję taką wolność, mogę po prostu machać moją głową we wszystkie strony, bez dreadów uderzających mnie w twarz. Po prostu czuję się jak nowonarodzony. I wiecie co? Zastanawiałem się chwilę nad psychologią całej tej zmiany fryzur i tak teraz myślę. Zrobienie dreadów było dla mnie jedną z najlepszych decyzji w życiu. Wtedy jako zwykły czternastolatek ze wsi chciałem wyróżnić się z tłumu i oczywiście zwrócić na siebie uwagę, tak jak każdy nastolatek. Dredy jak najbardziej zadziałały. Dredy ułatwiały mi poznawanie ludzi, bo ze zwykłych pytań takich jak wow, ile ci zajęło zapuszczenie tych dreadów, nawiązywały się całe długie rozmowy. Ludzie chcieli mnie poznać, bo ciekawi byli, jaka osobowość siedzi pod tymi dreadami. Oprócz tego dredy wpłynęły na to, jak widziałem samego siebie. Wreszcie nie byłem taki jak inni i wreszcie czułem się w pewien sposób wyjątkowy. Dredy dały mi ogromny zastrzyk pewności siebie w czasach, kiedy najbardziej tego potrzebowałem i zdecydowanie wpłynęły na kształtowanie mojej osobowości. Dlatego, mimo że je ściąłem, nie jestem przeciwko dreadom. Wręcz przeciwnie, jeśli ktoś z was chce sobie walnąć dredy i jest zdecydowany podjąć się wszystkich uciążliwości z nimi związanych, to jak najbardziej to polecam. Dredy zmieniają życie. Ja natomiast po tych sześciu latach powoli doszedłem do wniosku, że moja osobowość została już ukształtowana, że w pewnym sensie ogarnąłem już, kim jestem i kim chcę być i dredy przestały być do tego potrzebne. Stwierdziłem, że teraz pora wyróżniać się z tłumu tym, co robię, a nie tym, jak wyglądam. A więc na tym chciałbym zakończyć mój odcinek. Oczywiście mój pęczek dreadów zostawiam sobie na pamiątkę. Na koniec chciałem wam jeszcze przypomnieć o zbiórce pieniędzy na mój film krótkometrażowy. Ja aż wstanę, bo to jest ważna sprawa.
Także słuchajcie. To już jest ostatni odcinek mojego vloga, jaki wrzucam przed rozpoczęciem pracy nad moim filmem. Dlatego jeszcze raz ogromnie proszę was o pomoc. Jak wiecie, jestem tutaj na wizie studenckiej, która nie zezwala na pracę w Stanach, przez co jestem pozbawiony jakiegokolwiek źródła dochodu. Jedynym sposobem na zebranie budżetu na mój film jest właśnie internetowa zbiórka pieniędzy. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy już stali się częścią mojego projektu, bo dzięki wam mam już prawie połowę mojego budżetu. Nawet nie wiecie, jakie szczęście mi tym sprawiliście. Niestety połowa budżetu jeszcze nie wystarczy, żebym mógł ten film zrealizować. Wciąż potrzebuję waszej pomocy. Przypominam, że za różne kwoty czekają dla was różne nagrody. Od podziękowania w napisach końcowych, przez plakat filmu z podpisami całej ekipy, aż po tytuł współproducenta. Słuchajcie, dzisiaj rano obudziłem się i zauważyłem, że ktoś mi wysłał pięćset złotych na mój projekt. Po prostu mało nie spadłem z łóżka z zachwytu, poprawiło mi to humor na cały dzień. I ta osoba dostanie ode mnie po ukończeniu filmu właśnie plakat mojego filmu, prosto wysłany ze Stanów pod twoje drzwi, z podpisami całej ekipy filmowej oraz wszystkich aktorów. Także jeszcze raz bardzo ci dziękuję. Ten film to zdecydowanie jedna z najtrudniejszych i najambitniejszych rzeczy, jakich się w życiu podjąłem. Dlatego obiecuję wam, że dam z siebie wszystko, żeby zrobić go jak najlepiej, a każda złotówka, którą od was dostaję, pozwala mi podnieść jakość produkcji i przenieść ten film z mojej głowy na duży ekran. Link do zbiórki znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu, a ja się z wami teraz żegnam. Jeszcze raz ogromnie dziękuję wszystkim, którzy zdecydują się mi pomóc i widzimy się w kolejnym odcinku.
Under the palm trees in the California sun. Sand underneath our feet, the morning's just begun.